Jeśli szukacie tanich i sprawdzonych coinsów oraz chcecie kupić je przez S M S lub PaySafeCard, zapraszam Cię do fifa czternaście gold kropka p l. Gorąco polecam, link w opisie. Siemanko, z tej strony Sajmon, a to jest kolejny odcinek z kariery Bayern Monachium, waszej ulubionej na moim kanale, więc pierwszy mecz dzisiaj gramy z Eintrachtem Frankfurt, no i zobaczmy, jak ten mecz potoczy. Pierwsza akcja, minuta osiemnasta, Yasin Chikhaoui, świetny Berbatov spin, uderzenie, by the way śnieg pada, e, poślizgnął się jeszcze, ale ważne, że piłka wpada do siatki. No i to jest pierwszy, nie, to jest drugi gol e, Tunezyjczyka w barwach e, klubu z Monachium, ale jest tylko piłkarzem rezerwowym, ale jak wchodzi, to robi swoją robotę. Minuta dwudziesta trzecia, wrzutka jest pole karne do Valdes i do Meyera, ale pewnie łapie Neuer. Minuta trzydziesta trzecia, jest rzut wolny dla Bawarczyków, do piłka podchodzi Robben, Robben mocne uderzenie, ale Trapp pluje piłkę do przodu. E, minuta sześćdziesiąta piąta, Lahm strzela z dystansu, ale znowu broni Trapp. Minuta siedemdziesiąta, Valdes jest w polu karnym, Valdes podaje do e, swojego partnera, ale słupek ratuje Neuera. Minuta siedemdziesiąta piąta, Robben jest w polu karnym, Robben ude-, uderzenie, no i w ostatniej chwili wija się obrońcy Eintrachtu. No i tak się zakończyło to spotkanie. Wygraliśmy jeden zero. Oferta prowadzenia kadry Kamerunu nie dziękuję, nie chcę prowadzić w tej chwili żadnych, żadnej reprezentacji. No niestety Javi Martinez zostaje kontuzji, ale na szczęście wraca Bastian Schweinsteiger. Już... czy nie? Nie, jeszcze nie wrócił chyba. Całkowicie z kontuzji, ale musimy kimś zastąpić właśnie Javiego Martineza. Postanowiłem, że to będzie Xabi Alonso. No i tak, w takim składem właśnie, jak przed chwilą widzieliście, wychodzimy na mecz z Hoffenheim. Minuta dwunasta, wrzutka w pole karne Roberto Firmino do Rudego. Rudy z bliskiej odległości pokonuje Manuela Neuera. O dziwo, Rudy nie jest Rudy, wiecie, o co mi chodzi. No zobaczmy jeszcze raz, fajne zgranie Roberto Firmino do właśnie do Rudego i jeden do zera dla Hoffenheim. Ale mamy Arjena Robbena, Arjen Robben yy, świetnie po długim roku wyprzedził obrońców, no i strzelił br-, bramkę na wyrównanie. Yy, radość Lewandowskiego, radość w ogóle na stadionie. Yy, zobaczcie jeszcze raz, świetne podanie Lewandowskiego do Holendra, no i pie-, pewne wykończenie. Minuta dziewięćdziesiąta, więc końcu, koniec spotkania. Ribery jest faulowany w polu karnym i to jest oczywiście jedenastka dla y, Bawarczyków. Y, jeszcze jest żółta kartka dla obrońcy Hoffenheim. Y, no i do rzutu karnego podejdzie oczywiście nie kto inny jak Arjen Robben. Zobaczcie jeszcze raz, ewidentny faul. No i nie ma o czym w ogóle dyskutować. Ciekawe, co on tam powiedział pod nosem, prawda? No i co? Podchodzi do tej piłki Robben. Yy, strzela bardzo mocno.
w lewy górny róg. No i pokonuje bramkarza i pieczętując zwycięstwo Bayernu Monachium w tym spotkaniu. Ogólnie Robben jest chyba najbardziej skutecznym zawodnikiem w naszej drużynie. Gdyby nie on, to byśmy leżeli i kwiczeli. Minuta dziewięć, no i końcówka spotkania, wygrywamy to jeden do zera. Przepraszam, dwa do jednego. No i teraz mecz z Juventusem Turyn. Więc mecz Ligi Mistrzów, fajnie byłoby się zrehabilitować za tą ostatnią porażkę. Oczywiście motywujemy na konferencji prasowej nasz zespół. No i przechodzimy do skrótów tego spotkania. Jeszcze oczywiście ustalenie składów. Wraca Schweinsteiger, jest Lahm, jest Götze, jest Robben, Lewandowski, Ribery. Więc najmocniejszy skład jaki może być. No i jedziemy. Minuta ósma, Pogba do Marchisio, Marchisio do Llorente, Llorente w pole karne do Vidala, Vidal do Marchisio. Fantastyczna akcja, ale Neuer broni ten strzał. Minuta dwudziesta szósta, podanie do Teveza, Tevez, ale strzela obok bramki. Ogólnie to spotkanie było bardzo nudne. trzydziesta trzecia dośrodkowanie w pole karne Llorente, ale w ostatniej chwili Neuer. Minuta siedemdziesiąta piąta do czterech razy sztuka, tym razem Marchisio. Świetnie z obrońców uderzył, świetnie. No i jeden do zera dla Juventusu. Ogólnie cały czas przepychaliśmy się w środku, nie mogłem się przebić przez ich obronę. No i niestety nie strzeliłem bramki. No i tak się skończyło to spotkanie. Bardzo nudne spotkanie. Przegraliśmy zero do jednego. No i takim słabym akcentem dość kończymy ten odcinek. Także jeżeli się podobał, zostawcie łapkę w górę. Cześć, trzymajcie się i siema.